Bankowość komercyjna i spółdzielcza. Drodzy uczniowie, dzisiaj skoncentrujemy się na dwóch kluczowych filarach naszego systemu bankowego: bankowości komercyjnej i spółdzielczej. Chociaż oba typy banków pełnią podobne funkcje, istnieją między nimi istotne różnice, które wpływają na sposób działania naszej gospodarki oraz na decyzje, które podejmujecie jako przyszli klienci tych instytucji. Bankowość komercyjna to są te duże instytucje, które widzicie na co dzień w centrach miast, w reklamach i które obsługują szeroki zakres transakcji finansowych. Ich głównym celem jest osiąganie zysku dla akcjonariuszy. Są jak wielkie supermarkety finansowe, oferujące wszystko, od kont osobistych i kredytów hipotecznych, po produkty inwestycyjne i usługi dla dużych korporacji. Każdego dnia, kiedy wpłacacie pieniądze na konto, bierzecie kredyt czy dokonujecie płatności kartą, jesteście uczestnikami bankowości komercyjnej. To banki korzystają z waszych depozytów, aby pożyczać pieniądze innym klientom, co pozwala na rozwój przedsiębiorstw i finansowanie ważnych projektów w całym kraju. Jednak bankowość komercyjna nie jest tylko o pożyczaniu pieniędzy, jest także o tworzeniu nowych produktów finansowych, zarządzaniu ryzykiem i zapewnieniu płynności finansowej w gospodarce. Z kolei banki spółdzielcze to instytucje bardziej lokalne, skupiające się na potrzebach swoich członków, którzy są jednocześnie ich właścicielami. Można je porównać do lokalnych bazarków, gdzie wszyscy się znają i wspólnie decydują o asortymencie. Ich główna idea to współpraca i wsparcie dla członków wspólnoty. Banki spółdzielcze często koncentrują się na obsłudze mniejszych przedsiębiorstw, rolników czy indywidualnych członków społeczności, oferując im produkty i usługi dostosowane do ich specyficznych potrzeb. W bankach spółdzielczych zyski są często reinwestowane w rozwój lokalnej społeczności lub dzielone między członków. Mają one również reputację instytucji bardziej przyjaznych i osobistych, z głębokimi korzeniami w lokalnych tradycjach i więziach społecznych. Oba typy banków są niezbędne dla zdrowego funkcjonowania gospodarki rynkowej. Banki komercyjne zapewniają szeroko skalowane usługi finansowe i są motorem innowacji. Natomiast banki spółdzielcze wzmacniają lokalną gospodarkę i wspierają mniejsze przedsiębiorstwa oraz indywidualnych konsumentów. Podczas wyboru banku, z którym chcielibyście współpracować, ważne jest, aby wziąć pod uwagę zarówno wasze osobiste wartości, jak i finansowe potrzeby. Czy wolicie większą instytucję z szerokim wachlarzem usług, czy mniejszy bank, który może oferować bardziej osobiste podejście? Zrozumienie roli i funkcji banków komercyjnych i spółdzielczych pomoże Wam dokonywać świadomych wyborów finansowych i lepiej zrozumieć, w jaki sposób pieniądze przepływają przez naszą gospodarkę. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że temat bankowości komercyjnej i spółdzielczej stanie się dla Was tak interesujący, jak jest dla ekonomistów na całym świecie.